Zabieram Was teraz w świat baśni. Usłyszycie opowieść o pewnej pięknej dziewczynce, która przeszła wiele przykrych przygód, ale koniec będzie bardzo optymistyczny. Posłuchajcie. Tytuł bajki to Roszpunka. Pewnego razu, dawno temu, byli sobie mąż i żona, którzy się bardzo kochali. Pragnęli mieć dziecko. W końcu ich życzenie się spełniło. Kobieta, oczekując narodzin maleństwa, często siadała przy oknie wychodzącym na wielki ogród z mnóstwem pachnących kwiatów. Był on jednak ogrodzony murem i nikt nie miał tam wstępu. Ogród należał do strasznej i potężnej czarownicy. Przyszła matka dostrzegła w rogu ogrodu warzywnik, w którym rosła zielona, smakowita roszpunka. Kobieta nabrała wielkiej ochoty, by jej skosztować. Jednak czarownica wciąż pilnowała ogrodu. Należało porzucić nadzieję na zdobycie roszpunki. Wkrótce kobieta zaczęła zapadać na zdrowiu i była coraz smutniejsza. Pewnego dnia poprosiła męża, by przyniósł jej trochę roszpunki. Powiedziała, że umrze, jeśli jej nie spróbuje. Mąż postanowił spełnić jej życzenie. Wdrapał się na mur, zerwał pęk roszpunek i przyniósł je żonie. Kobieta zjadła je z wielkim apetytem. Miała jednak ochotę na więcej. Następnego dnia poprosiła więc męża, by znów zerwał trochę roszpunki. Gdy wieczorem mężczyzna zakradł się do ogrodu, spotkał tam czarownicę. Jak śmiesz niszczyć mój ogród! Krzyknęła ze złością wiedźma. Dlaczego ośmieliłeś się kraść moją roszpunkę? Proszę o wybaczenie, to było konieczne, tłumaczył się mężczyzna. Moja żona oczekuje dziecka. Zobaczyła z okna twoją roszpunkę i nabrała na nią takiej ochoty, że nie chce już jeść niczego innego, mówił. Jeśli jej nie dostanie, umrze. Czarownica uspokoiła się. Pozwoliła wziąć roszpunkę pod warunkiem, że mężczyzna odda jej dziecko, które wkrótce ma się narodzić. Kiedy urodziła się dziewczynka, czarownica zjawiła się i zabrała ją ze sobą. Nazwała ją Roszpunka. Dziewczynka urosła i stała się bardzo piękna. Czarownica zamknęła ją w wieży, gdyż była o nią zazdrosna. Gdy chciała wejść do jej komnaty, wołała: Moja piękna Roszpunko, moja słodka panienko, spuść swój złoty warkocz przez okienko. Roszpunka opuszczała warkocz, po którym wiedźma wspinała się do góry. Pewnego dnia koło wieży przejeżdżał książę na białym rumaku. Usłyszał on słodki głos, który śpiewał jeszcze słodszą piosenkę. To była Roszpunka. Kiedy książę ją ujrzał, od razu się zakochał. Zaczął szukać wejścia do wieży, lecz nagle dostrzegł zbliżającą się wiedźmę. Natychmiast się ukrył. Usłyszał wówczas, jak czarownica wypowiada swoją prośbę. Zobaczył, że Roszpunka spuszcza warkocz, po którym wiedźma wchodzi na górę.
Następnego dnia książę zbliżył się do wieży i zawołał: Moja piękna Roszpunko, moja słodka panienko, spuść swój złoty warkocz przez okienko. Dziewczyna spuściła warkocz z wieży i książę wspiął się na górę. Widząc go, Roszpunka przestraszyła się. Książę był jednak bardzo miły i uprzejmy. Zaczął wesoło z nią rozmawiać. Przy tym był tak urodziwy, że dziewczyna od razu się zakochała. Mężczyzna zapytał ją, czy zechciałaby go poślubić. Ona, promieniejąc ze szczęścia, od razu się zgodziła. Przyznała jednak, że nie wie, jak zejść z wieży. Opowiedziała mu także o swoim samotnym życiu w zamknięciu. A teraz idź, zanim czarownica cię znajdzie. Gdy będziesz wracał, za każdym razem przynoś kłębek jedwabiu. Uplotę z niego drabinkę do zejścia, rzekła ukochanemu na pożegnanie. I tak zawsze robił, gdy do niej wracał. Przynosił kłębek jedwabiu, by Roszpunka mogła w sekrecie pleść drabinkę. A wiedźma nigdy nie zauważyła przystojnego księcia. Pewnego jednak dnia Roszpunka nierozważnie powiedziała do czarownicy: Jak to możliwe, że wejście na górę zajmuje ci tyle czasu, skoro książę robi to w okamgnieniu? Wówczas wiedźma wszystko zrozumiała. Natychmiast obcięła dziewczynie włosy i zabrała ją w odległe i opuszczone miejsce, zmuszając dziewczynę do życia w samotności. Gdy nadszedł wieczór, książę jak zwykle udał się do Roszpunki. Tymczasem wiedźma zostawiła zwisające z wieży warkocze, które obcięła swojej podopiecznej. Książę wspiął się na górę. Widząc starą, złą wiedźmę, był tak zdumiony i zrozpaczony, że stracił wzrok. Tymczasem jego słodka Roszpunka wędrowała po lasach, rozpaczając. Żywiła się leśnymi owocami i spała pod drzewami. A książę wciąż jej szukał. Pewnego dnia, gdy przemierzał suchą i spaloną słońcem pustynię, usłyszał łagodny, smutny śpiew. Natychmiast rozpoznał słodki głos swojej ukochanej. Szedł po omacku, prowadzony przez cudne dźwięki. Gdy tylko Roszpunka go zobaczyła, od razu go poznała. Wreszcie cię odnalazłam, mój ukochany, krzyknęła uradowana. Płacząc ze szczęścia, objęła go, a jej łzy spadły na jego oczy i książę odzyskał wzrok. Wkrótce odbyło się ich wesele, a potem żyli długo i szczęśliwie. A podstępnej, złej wiedźmy nikt już nigdy nie widział. Takie szczęśliwe zakończenie ma ta bajka, a jaki z niej morał? Nie należy zdradzać wszystkich swoich sekretów i należy pilnować słów, bo czasem jedno zdanie może nam bardzo uprzykrzyć życie. Wszystkiego dobrego. Spokojnej nocy.